Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie dwudziestego dziewiątego września w piątek. Mamy końcówkę miesiąca. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. To jest taki dla nas, taka poranna pogadanka z kawką. Przy kawce, o kawce. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście o duszę. A dusza to kawka. Uwielbiam kawę. Kochani, w... dziękuję z całego serca. Całego serca dziękuję za to, że jesteście, za to, że komentujecie, za to, że pomagacie rozwinąć mi mój kanał. Dziękuję wszystkim nowym osobom za subskrypcję. Naprawdę to jest niesamowite. Naprawdę dziękuję. Bardzo, bardzo mocno. Przytulam Was wszystkich. A teraz dzisiaj o czym? O pełni księżyca. Pełnia księżyca. Zobaczcie, jak idealnie nam się wpasowała w nasz miesiąc, gdzie mówiliśmy o zabezpieczeniach, gdzie mówiliśmy o tym, żeby się chronić, żeby się oczyszczać, żeby pamiętać, że poza tym, że mamy ciało fizyczne, czyli tam, gdzie się kończymy, gdzie jest nasze ciało, gdzie możemy się dotknąć, mamy też nasze ciało duchowe. To jest ta energia, która nas otacza. Są ludzie, którzy widzą aurę. Wy też widzicie tą aurę, tylko trzeba to wam pokazać, trzeba tego was nauczyć. Wszyscy mamy te same możliwości. Wszyscy, dosłownie, jesteśmy duszami i wszyscy mamy, jedne dusze mają większy poziom może jak gdyby rozwoju, więc łapią to wszystko szybciej, a inne dusze uczą się dopiero, uczą się patrzeć, uczą, uczą się widzieć, uczą się czuć, bo duszą czujemy, oczami widzimy, uszami słyszymy, więc duszą czujemy i to, że czujemy, to znaczy, że jesteśmy tam w środku, jest jakieś ciało, tak? Jest to nasze ciało, to nasze ciało energetyczne, to nasze ciało duchowe. To jest ta nasza energia, to jest ta nasza dusza. A w pełni, moi drodzy, właśnie ona dzisiaj jest taka full pełnia, stuprocentowa, ojej, w Polsce o jedenastej z kawałeczkiem będzie. To tak wygląda. Będzie energia, pamiętajcie zawsze, w energii jesteśmy dwa dni przed tą taką pełnią, pełnią i dwa dni po. Więc jeszcze sobota i niedziela jesteśmy w tej pełni. Niedzielę już coraz słabiej, ale jeszcze jesteśmy, więc wszystko możemy robić, to wszystko działa. Pełnia cudownie służy do oczyszczania, do oczyszczania, do odblokowywania, do odcinania, do pożegnania, do robienia porządków w domu, do wyrzucania starego. To jest po prostu idealny czas na czyszczenie wszystkiego, wszystkiego i rzeczy materialnych, i energetycznych. A że Księżyc jest jedną z planet, która daje nam swoją energię, z której my dusze, pomyślcie sobie tak, jesteśmy energią, poza ciałem fruwamy wszędzie, my teraz też tam jesteśmy, bo w ciało nie wciela się sto procent duszy.
Wciela się tylko jakiś procent duszy. W, każde, w każdym może być inny procent. To tylko od duszy zależy, jak ona chce się podzielić i jaka energia chce wskoczyć. A w ogóle to sobie tak pomyślcie. Mamy energię księżyca, możemy się nią wzmocnić. Ona nam pomoże. Ona nie zrobi tego za nas, tak jak nikt za was niczego nie zrobi. Tak jak ja nie naprawię za was czakr, nie poustawiam ich. Ja mogę wam pokazać, ja mogę je przeskanować wahadłem, zobaczyć, w jakim procencie jaka czakra jest poblokowana. Ja to mogę zrobić. Ja je mogę na chwilę wzmocnić wahadłem, ale ja tego cały czas za was nie zrobię. Bo jeżeli gdzieś coś leży, macie coś nieoczyszczone, pomedytujcie sobie u mnie na kanale, w playlistach, w medytacjach. Są medytacje na oczyszczenie i doładowanie. Jest idealny czas na to, żeby zrobić porządek w swoim sercu. Bo jak tam jest bałagan, jak tam są pozarzucane jakieś stare żale, stare jakieś no brudy, no to nie będzie miejsca na miłość. Pomyślcie sobie, że to serce to jest taki piękny pokój. I teraz w zależności od tego, czy on jest zawalony byle czym, czy on jest zawalony miłością, jak on wygląda. Jeżeli tam już zamieszkał jakiś żal i ból, to właśnie warto go uwolnić w medytacji. Warto, naprawdę. A wiecie, korzysta-, jesteśmy energią, korzystajmy z tej energii. Ona nam dodaje siły, ona nam dodaje mocy. W tym momencie ona nam dodaje odwagi. Jest tak, że często w pełni ziemskie rzeczy nam nie wychodzą. Planujemy coś zrobić, albo nawet, nie wiem, krem do ciasta. Albo farbowanie włosów. No farba nie przyjęła. No nie, bo teraz mamy moment na wyłączenie naszego ziemskiego ciała i popracowanie nad naszą duszą, bo to jest idealny moment. To są cztery pięć dni w miesiącu, które są świetnie sprzyjają naszej duszy, żebyśmy z nią sobie popracowali. No dobra, karty kochani. Wiecie, czasami bywa tak, że mnie tu na kanale nie ma. Ale to jest albo zaśpimy, albo po prostu muszę się czemuś innemu oddać w pełni. I tak się dzieje, także jestem. Dzisiaj jestem. Tak. Co te karty chcą nam powiedzieć? Jaką, jaką energię chcecie nam dać? Na tą pełnię. Co mamy wiedzieć? Co my mamy wiedzieć? Poprawa zdrowia. No widzicie, to może warto przemyśleć dzisiaj, co nie tak ze zdrowiem się dzieje? Co nie tak? Co nie tak robisz? Może warto odżywianie zmienić? Może coś dołożyć, może coś zabrać. Popatrzcie sobie. Poprawa zdrowia. A sobie wiecie co, ja ostatnio, ostatnio lubię mieszać karty i to robiłam rozkład kart. Słuchajcie, tak się przemieszały pięknie, że to aż wow.
Co chcecie nam karty powiedzieć? Ach, te podskakują. Co chcecie nam powiedzieć od Archanioła Michała? Która z kart? Co chcecie nam powiedzieć na pełnię księżyca? Jaka energia idzie? Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za wspieranie, prowadzenie i strzeżenie mnie, kiedy słucham swoich uczuć i działam zgodnie z nimi. Pomóż mi, pomóż mi rozumieć i wyrażać swoje emocje z miłością. Tak, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy mogli rozumieć swoje emocje i żebyśmy potrafili je wyrażać. To jest niesamowicie ważne. To jest ogromnie ważne. Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. I tą kartę sobie przeczytamy. A ta poprawa zdrowia, przyjrzyjcie się. Idzie poprawa zdrowia. Czuję, że to tak będzie bardziej działać u ludzi, którzy nie tak się odżywiają. Gdzieś zaburzają swój układ odżywiania. Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, karteczko. Chodź tu, karteczko, do mnie. Archanioł Michał upomina cię, abyś spojrzał w swe wnętrze i słuchał. A dla tej karty jest to znak, że twoje uczucia są idealnie zsynchronizowane z prawdą. Niektóre z tych uczuć mogą okazać się trudne do określenia, jednak są z tobą z ważnych powodów. Jeżeli odczuwasz wewnętrzny konflikt, usiądź z długopisem i kartką papieru i przeprowadź wywiad z własnymi emocjami poprzez następujące pytania. Jakie są twoje uczucia? Dlaczego? Co bym zrobił? Twoje uczucia mogą przemawiać głośno i wyraźnie, jeżeli będziesz trzymał otwarty umysł i ufał temu, co słyszysz. Możliwe wybrane znaczenia karty. Nadszedł czas do, przyzna- do przyznania się, że jesteś nieszczęśliwy w danej sytuacji i przedsięwziąć określone korygujące działania. Ktoś próbuje wydobyć z ciebie emocje w określony sposób. Trzymaj się tego, co wiesz i czuj się jak swój barometr. Bądź dla siebie swoim barometrem. Tak zrób. Widzicie, te uwalnianie emocji też sprzyjają poprawie zdrowia, ponieważ każde, najpierw choruje nasza dusza, najpierw cierpi dusza, a później jak już dusza mówi ci gdzieś tam po cichutku, cierpię, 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 a ty nie słyszysz, że ona cierpi. Już zostaw, już odpuść, już wybacz, bo ja cierpię. Jak ty tego tak po cichutku nie słyszysz, to jak później ci krzyknie gdzieś w ciele, jak łupnie w plecach, albo jeszcze gorzej gdzieś indziej, no to kochani, no to właśnie, to wiedzcie, że jak coś się gdzieś rozwali, To się rozwaliło, bo, bo dusza krzyczała długo. Dusza krzyczała długo. Albo ty pracowałeś, ona krzyczała odpocznij, odpocznij, odpocznij i ciach. Przydarzyła nam się jakaś porządna poleżanka w łóżeczku, żebyśmy odpoczęli. Przynajmniej ja tak mam. Jak pracuję za dużo, nie odpoczywam, ja jestem z automatu chora. I później jestem zła na siebie, że ojej, przecież mogłam, mogłam zostać w domu jeden, dwa dni, mogłam. No, teraz leżę tydzień, bo mnie jak położy, to położy już tak porządnie. Żebym się na pewno nie ruszyła. No dobrze, kochani, przytulam. Korzystajcie z tej pełni. Oczyszczajcie, odblokowujcie, wchodźcie. Ja w linku, w komentarzu wrzucę tą medytację i sobie oczyścicie swoje, swoje serducho, żeby tam więcej miłości weszło, żeby się powciskała ta miłość wszędzie. Ta energia, ta siła. Dzisiaj chodźcie i sobie wyobrażajcie, że z każdym wydechem wydychacie to, co wam nie służy, a z każdym wdechem wdychacie magiczne światło, które oczyszcza każdą komórkę z energii, która wam nie służy. Przytulam was wszystkich bardzo mocno. Życzę cudownej pełni. Magda.